Panie Leszku, pan może by mi opowiedział, co robicie w tym Polonezie?
Tak. W Polonezie robimy przegląd techniczny, tak. O, OT1, kiedyś się tak na to mówiło, czy OT2, to było z wymianą olei, właśnie to jest OT2, wymiana olei w skrzyni, tylnym moście, no i w silniku filtr olejowy, filtr paliwa, filtr powietrza. Robimy to, tu mówię po fachowemu. Pomocnicze śruby do odkręcania i do ściągnięcia. No tu jest taki pomocniczy ściągacz, o. Żeby nie tłuc młotkiem, bo można bęben wyszczerbić.
I co, i ty go teraz jakby odsadzasz, tak?
Tak.
Zostawmy na chwilę ministra Leszka i zobaczmy, co słychać u młodzieży.
Witam Was widzowie serdecznie. No co, no troszeczkę się zmieniło. Tutaj już nie ma bocznych burt. Części są zapodkładowane. Tutaj jestem w trakcie drobnych poprawek, ponieważ dopiero po zapodkładowaniu wyszły takie drobne jeszcze nierówności, także trzeba to niestety poprawić. Troszkę więcej roboty, ale warto. Będzie efekt. No, chłopaki są w trakcie doprowadzania kabiny do porządku, równają wszystkie nierówności.
A jeszcze kilka dni temu Star wyglądał właśnie tak. Pierwsze prace polegały na rozebraniu odeskowania burt. Szybko pojawiła się jednak alternatywna metoda rozbiórki.
Wyżynarką tutaj ciachniemy, nadetniemy to i 5 minut roboty.
Czas to pieniądz.
Młodzi też myślą. No. Nie tylko Lesiu.
Ale Darek, ty masz 36, to w komentarzach...
Ale to nie ja wymyśliłem. To Michał wymyślił.
A, to zwracam honor, Michał.
No, to Michał wymyślił, to nie ja wymyśliłem. Ja chciałem uciąć główkę. Michał wymyślił naciąć główkę, wsadzić śrubokręt, odkręcić śrubkę. Widzisz? Także też pomysłowy. Zobacz. Zaraz śrubeczka wychodzi.
Wyciągnąłem lekcję z ostatniego odcinka. <laughs> Jednak coś umiem, nie? A ogólnie ja mam papiery na spawarkę. Znaczy no, kursy zrobione.
Michał jest spawacz podwodny, płetwonurek. On statki, kadłuby pod wodą, rury, chłopie, jakieś te, jak to się nazywa? Odwierty, nie? U ciebie. Michał to nie jest jakiś, wiesz,
Z pierwszej łapanki. No tu nie ma takich ludzi z pierwszej łapanki. Jordan też. Chłopak umie dużo. Darek też umie dużo. Rafineria, o.
takie tematy.
Nord Stream.
Ten Gazprom to kto? Kto ogarniał?
Gazprom.
Kto ogarniał temat? <laughs>
Nord Stream to mi z ręki jadł.
Pomysły ode mnie brali.
Oni tam jakimiś maszynami za 50 milionów, Michał podszedł, pyk, pyk, dwa hefty. Obspawał, obspawał i gotowe. 15 minut. No i mają gaz w domach. <laughs>
A gaz w domach leci.
I robota ruszyła. A nie oni jakieś chłopie maszyny za 50 baniek. I robota rusza.
Czy panu przepilnikować ten obiektyw, albo mogę przegwintować.
Pamiętacie, jak kilka odcinków temu pokazaliśmy Wam wrośniętą w ziemię syrenkę? Tego samego dnia nagraliśmy również materiał z Muzeum Pojazdów Zabytkowych Tamte Lata. Będziecie mogli je zobaczyć na trasie Rajdu Koguta 2024. Wszystkie eksponaty w tym muzeum są na sprzedaż, więc w Waszym imieniu Tomek zadał najważniejsze pytanie.
Za ile go oddasz?
Sądzę, że tutaj w granicach 20 tysięcy, 19-20 tysięcy.
A na hasło Rajd Koguta, jakby ktoś chciał kupić na Rajd Koguta?
15.
Widzowie, byliśmy oglądać Syrenkę w województwie łódzkim, dokładnie Aleksandrów Łódzki. No i dokładnie 10 kilometrów od tego miejsca jest Muzeum Rafała w Zgierzu, dlatego przyjechaliśmy odwiedzić, bo mamy dla Ciebie nowiny, informacje, Rafał, że Rajd Koguta będzie też tutaj tędy przejeżdżał, także musisz się zbroić, szykować.
Dzień dobry.
Pokaż od razu naszym widzom, co tutaj czeka i co mogą zobaczyć u Ciebie w Twoich tutaj eksponatach, w Twoim muzeum tutaj w Zgierzu.
Słuchajcie, cieszę się niesamowicie, bo to już drugi raz będziecie przez nas przejeżdżać, bo tu możemy się pochwalić tablicą z rajdu z 2022 roku.
No właśnie, tutaj widzę. No.
Także w tym roku będziemy też dokładać następną tablicę pamiątkową. Zapraszam wszystkich. Oczywiście przygotujemy teren tak, że będzie około 5000 m2 do tak zwanego odpoczynku, żeby przyjechać sobie samochodem, przeserwisować, zrobić.
Mhm.
Zostawimy też mechaników w razie czego do pomocy, gdyby komuś, jakiejś ekipie było potrzebna pomoc, tak jak 2 lata temu było.
Mhm.
Także no serdecznie zapraszamy.
Wiesz, ideą Rajdu Koguta zresztą wiesz, odwiedzamy muzea, tak? Pojedziemy, no tutaj mamy w Zgierzu, będziemy Topacz odwiedzali, będziemy w Nieborowie, będziemy w Otrębusach, będziemy na Mazurach Biała Olecka, oczywiście w Warszawie, odwiedzimy chłopaków FSO, odwiedzimy Modlin, Roberta Brykałę, no i jeszcze pewnie muzeum w Pałacu Kultury i Nauki. To tak mówię z głowy na szybkiego, ale tych muzeów będzie na pewno, na pewno więcej, bo chcemy odwiedzać, chcemy pokazywać polskie zakamarki, takie właśnie jak tutaj masz. No, jeżeli możesz, to może się przejdziemy, powiesz.
Tak, zapraszam, chodźcie.
No, mamy tu kilka takich fajnych eksponatów, może nazwałbym unikatowych, bo w wielu punktach nie ma czegoś takiego, chociażby Packarda, którego tutaj widzicie tu za mną, Vixena 21. Nową chwilę, z tego co wiem, jest jedyny w Polsce, tak, na bazie silnika od BMW. Mamy tutaj Studebakera, mamy bardzo ładną Izetkę BMW z pierwszej serii, tak zwane akwarium. Tutaj stoi bardzo ciekawy egzemplarz. Do rajdu Koguta przygotujemy w ogóle sekcję Porsche. Będziemy chcieli mieć około 20 egzemplarzy w jednym miejscu, żeby można było sobie każdy model zobaczyć. Także tutaj też demonstruję kilka ciekawych sztuk. Mamy sporą serię BMW, począwszy od 30 Bauera, pod piątkę E23, E21, po Karmany. Mamy w ogóle bardzo wyjątkowy samochód, który nabyliśmy w tym roku, jeszcze go nigdzie nikomu nie pokazaliśmy, poza konkursem elegancji, Forda GT Gran Torino, które tam stoi na Big Blocku, pojazd, który jak na razie jest najlepszej, pełnej specyfikacji i jest jeden z nielicznych chyba pojazdów na świecie zachowany w oryginale, a wygląda jak nowy, po prostu nowy. Także też Wam za chwilę pokażę. Bardzo fajny samochód. Robi w tym roku na mnie największe wrażenie. Tu mamy kolekcję Porsche, kolekcję Oplów Rekordów. Moi drodzy, na czas Koguta mamy jeszcze 3 hale inne i wszystkie te 3 hale też będziemy musieli otworzyć, żebyście mogli je pozwiedzać. No i przywieziemy sporo pojazdów na zewnątrz jeszcze z naszego drugiego magazynu, żeby było tak około 200 samochodów do oglądania, także będzie fajnie i ciekawie. No i co jeszcze bardzo ciekawego, moi drodzy, w Rajd Koguta, tak jak 2 lata temu było, bilety nie będą płatne. Każdy będzie dobrowolnie wrzucał do puszki, tak jak było ostatnio, takiej szklanej, przezroczystej, tak zwaną wejściówkę, kto ile chce, tyle włoży i cała ta kwota zostanie wręczona i przekazana właśnie na Rajd Koguta. Tak zrobiliśmy to 2 lata temu. Powtarzamy ten sam numer.
Wydaje mi się, że dużo ludzi już przyjedzie do ciebie w czwartek, no bo my w czwartek startujemy i powiedzmy te załogi, które startują szybciej, nie wiem, o godzinie 10, no to one praktycznie o 14 mogą już cię tutaj zaczynać odwiedzać, nie?
No.
Bo start jest rozłożony cały dzień. Niektóre auta u nas będą startowały o 16, ale te, które wcześniej wystartują, to już na pewno myślę, że godzina 15 mogą cię tutaj odwiedzać. Będzie długo jasno, więc może tutaj do 21 możesz tu przyjmować gości. No i też się przygotuj już na piątek, no bo jak wszyscy się wyśpią w Łodzi, rano wstaną, no to pewnie też ludzie tutaj do ciebie przyjadą zobaczyć. No.
Bardziej chyba wczesnym popołudniem.
Albo wczesnym popołudniem, zależy jak się tam odbędzie czwartkowe spotkanie.
W Łodzi.
Bo 2 lata temu było dobre, mocne.
Tak, tak. W tym roku pracujemy nad tym. Generalnie Automobil Klub Łódzki do nas się zgłosił, mają kilka koncepcji. Pierwsza koncepcja była przejazd przez ulicę Piotrkowską, ale troszeczkę porozmawialiśmy, że nie chcemy tego robić, bo jest to jednak nas dużo, niebezpiecznie. A druga koncepcja, która chyba jest do przemyślenia i która chyba będzie, widzowie, no to odwiedzimy Motoweteran Bazar, tak? Jest takie miejsce przy stadionie tutaj w Łodzi i na tym miejscu chcemy zrobić takie po prostu jak gdyby metę pierwszego etapu, żebyśmy się wszyscy spotkali. Automobil Klub Łódzki już tam zajmuje się food truckami, jakimś koncercikiem, posiedzimy sobie wszyscy tam razem, spędzimy dzień.
No tam jest miejsca dużo.
No, miejsca jest dużo, no i rano wszyscy w auta i jedziemy dalej. Albo wiesz, albo na Olsztyn, albo na Warszawę, bo to dwie drogi mamy do Mrągowa. No i po drodze dalej muzea, wiesz, no. Także tutaj będziesz miał naprawdę kocioł. No i fajnie, że takie miejsca w Polsce możemy odwiedzać, ciekawych ludzi. Ja się z tego bardzo cieszę, no i będzie naprawdę ciekawie.
Super, czy będę musiał zrobić tak jak 2 lata temu. Jeden z pierwszych wystartować, żeby zdążyć dojechać i jeszcze <laughs> otworzyć i być dla Was gotowy cały czas, tak?
No, dokładnie, dokładnie. No dobra, co tam jeszcze, Rafałku, jeszcze nam pokażesz tutaj z tych eksponatów?
No, będzie fajnie. Słuchajcie, tutaj mamy Gutmana, bardzo fajnego Peugeotika.
Masz? Mhm.
Może to nie jest jakiś taki super zabytkowy pojazd, ale że tak powiem jest jeden z takich bardziej unikatów Peugeot 205, nie GTI, tylko CTI, proszę zwrócić uwagę, bo w kabriolecie silnikiem 1.9, oryginalnie robiony przez Gutmana.
Mhm.
Tu mamy Bentleya również, to jest ten, który pokazałem, Tomku, pamiętasz, na targach w Poznaniu, który był znaleziony 16 km stąd w Stodole.
Tak, na targach. Ale czekaj, w Poznaniu, ale w Kielcach mi pokazywałeś go chyba.
W Kielcach jeździłeś.
No jeździłem w Kielcach, no.
Tak, no. Co mówię, że tu w ogóle skrętu nie ma. <laughs> Prawie w ogóle nie zawraca, nie?
No, ale wiesz co, fajnie, że ma z lewej strony kierownicę, nie? To jest jego plus.
No.
Plus duży.
No tutaj mamy, że tak powiem, też nasz niedawny nabytek Lincolna czwórkę, słuchajcie, bardzo fajnego, bo to jest pierwsza seria, pierwszy rok produkcji. Zwróćcie uwagę, że on jest sprzed przepisów federalnych. Czy ma płaskie zderzaki? Nie ma tych wielkich zderzaków z amortyzacją i w ogóle, to ma płaskie zderzaki. Fajne, bo jest w oryginale i fajne, bo ma 35 tysięcy mil przejechane. Teraz trochę wymieniamy płyny, robimy tam termostaty, nie termostaty, usprawniamy go, bo jednak no, 35 tysięcy mil to bardzo mało jeździł, więc jakiś tam mały, drobny serwis trzeba wykonać.
No to jedna z nowych Mazd, Tomku, to chyba ty wiesz, bo sam osobiście masz ich kilka. To jest nasza wersja GT.
Twoja ma chyba 2000 przejechane, tak?
Tak, 2000 km i to jest wersja ta GT, nie?
Ona. Mhm.
Z czerwonym paskiem i w ogóle. A ty masz jeszcze trójki, nie trójki, czy 2, 3.
No. A powiedz, sprzedają się auta? No bo masz każde auto wystawione na sprzedaż. Jak teraz czas sprzedaży klasyków?
Słuchajcie, moi drodzy, to jest tak, do tej pory było tak, że bardzo wiele ludzi kupowało samochody do remontu. Przeprowadzali renowację, chcieli sami. No teraz jednak te koszta poszły strasznie do góry, tak? To już nie jest to, co było kiedyś, więc sprzedają się, ale już bardziej takie pojazdy, które są całe, albo pojazdy, które wymagają ewentualnych drobnych korekt, popraw według własnego uznania.
Mhm.
Już takie do remontu niekoniecznie, jednak lepszy stan zachowania jest dużo lepszy. No okres zimowy standardowo zawsze w starej motoryzacji, słuchajcie, jest spokojny, bo jeśli ktoś miał kupić auto do remontu, to kupił tak naprawdę na zimę, żeby móc podopieszczać.
Mhm. Mhm.
Teraz dopiero od marca, jak zacznie się jakaś temperatura, ja wiem jak to jest, chociaż ten promyk słońca pójdzie już bliżej 15 stopni, to zacznie być energia i znowu się zacznie ruch w samochodach. Na tym to polega. Zresztą słuchajcie, kilka naszych aut pojedzie i tak w rajdzie Koguta u Tomka. Tomek jeszcze nie wie, ale jest sporo osób, które kupiło u nas samochody z celem jechania w rajdzie, tak?
Mhm. No tak. No dobra, ale na przykład masz tutaj Mercedesa 140, który kosztuje 102 tysiące złotych, bo widzę, tutaj masz taką cenę.
Mhm.
W jakim budżecie na przykład zauważyłeś, że się więcej sprzedaje aut? Do jakich pieniędzy, w jakim przedziale cenowym?
Znaczy, Tomku, to jest tak, ten Mercedes, który tu stoimy przy nim, to ja go mam od 2003 roku.
Mhm.
I taka jego sprzedaż polega na tym, że chce, <laughs> ale nie chce.
Ale nie chcę. Dobra, rozumiem, rozumiem.
<laughs> Także to nie tak jest zawsze na siłę, nie? To jest, wiesz co, to jest tak, chciałbym sprzedać, bo już dla niego bym kupił coś innego fajnego, ale z drugiej strony jest sentyment.
Mhm.
I to jest taka czasem walka z sobą, czy to zrobić, czy tego nie zrobić, nie?
No tak.
Ale to, co zauważyliśmy, słuchajcie, że auta albo idą do 20 tysięcy złotych, tak, czy takie w granicach, no chyba bardziej można nazwać youngtimery, to są pojazdy 25-30 lat, które są jeszcze, jest możliwość ich naprawiania na bieżąco, nie?
Mhm. Mhm.
Czyli są jeszcze części dostępne i w ogóle to są osoby, które raczej chyba rozpoczynają życie z tym.
Mhm.
Później jest taka luka i dopiero auta od 50 tysięcy, czy już te auta są starsze, one są w jakiś sposób już dopieszczone, zrobione, odremontowane, tak?
Mhm. Mhm.
Ewentualnie dopiero następna pula klienta, który jest, no to jest 300 tysięcy, tak? Czy ktoś, kogo już naprawdę stać, spełnia swoje marzenia, no teraz sprzedaliśmy na przykład Porsche 911, kupił Polak mieszkający we Francji, chciał koniecznie czarny, z jasnym środkiem, nieremontowany, nierobiony, no i że tak powiem przyjechał, obejrzał, to jest to, płacił zaliczkę i odbiera za 2 tygodnie i wraca nim na kołach do Francji. Tak se założył, wow.
No dobra, kupujesz i sprzedajesz samochody. I teraz powiedz mi, gdzie wynajdujesz te samochody?
Mhm.
Na polskim rynku? Czy szukasz gdzieś na świecie, za granicą?
Nie, najczęściej za granicą, tak? Są to Niemcy, mamy kilka sztuk z Grecji, z Hiszpanii też coś tam znaleźliśmy, dużo mieliśmy ze Szwecji samochodów, teraz z Danii też coś tam znaleźliśmy, przywieźliśmy. Tu mamy na przykład Nissana Cedrica, którego znaleźliśmy w Grecji. Jest to pojazd, który ma 50 tysięcy przebiegów w oryginale, nieremontowany. Stan jest perfekcyjny, totalnie nikt w niego nie ingerował. No 50 tysięcy kilometrów to jest bardzo mały przebieg. Ogólnie w ogóle rzadki Nissan przede wszystkim na naszych polskich drogach i w ogóle w Polsce nie występował. I jest to fajny egzemplarz. Uważam, że nie wiem, czy ktoś Cedrica w tym modelu ma w Polsce, czy nie, ale no u nas jest.
Tu ci świeci, tak? To świeci, logo ci świeci.
Proszę, te logo się świeci i te lampki rogowe też się świecą, tak.
I tu kierunkowskazy, tak? Mhm. No dobra, tu akurat ceny na niego nie masz. Na tego Nissana nie widać tu cen.
No 50 tysięcy. On jest wystawiony za 50 tysięcy złotych.
50 tysięcy złotych.
Tak, i uważam, że to jest cena bardzo rozsądna, bo sami wiecie, że dzisiaj, żeby kupić bazę nawet czegoś ciekawego, no to trzeba też zapłacić kilkanaście tysięcy złotych. Jak policzymy prace blacharskie, lakiernika, chromy, tapicera, plus to, co nie można dokupić, ile czasu trzeba poświęcić na znalezienie, no to nie jest jakaś wygórowana cena, tak? Ale jak 50 tysięcy już wystarczy na to, żeby mieć fajnego klasyka do takiej typowej już codziennej eksploatacji, nie?
A wiesz co, widzowie lubią ceny, więc może tutaj zdradzimy, co? Czyli tak, tego Mercedesa masz wystawioną cenę 49 900.
Tak.
Mercedes 123, 77 rok i co jest fajne, 3 litry diesel.
3 litry diesel.
No to to jest fajna jednostka
I jeszcze było jeszcze jedna z fabryczną klimatyzacją.
z fabryczną klimatyzacją, 300 tysięcy przejechane.
Mhm.
Ok, jeżeli jest wystawiono 49 900, za ile oddasz?
Wiesz co, będę chciał z tobą negocjować na 48, tak?
Znaczy nie ze mną, tylko widzom od razu powiem.
A ty, ale daję taki przykład w tej chwili, tak? A ty, jak znam życie, jakbyś był klientem, byś powiedział Rafał 45, nie? To sądzę, że gdzieś byśmy się po drodze spotkali, zrobili 46. Sądzę, że na takim poziomie by wyglądała negocjacja. <laughs>
Ta Sigma kosztuje 22 900.
Mhm.
To jest rok 94, przebieg 183 tysiące, no i też 3 litry V6 benzynka.
Mhm. Słuszny motor.
Fiat Regata. Ja mam sentyment, bo do technikum jeździliśmy, nasz kolega Benek miał taką w Oławie Regatę, tylko że on miał białą. Ona kosztuje 21 900 i ona jest słuszna, bo ma bardzo mały przebieg i wydaje się na taką ładny samochód, nie?
Słuchajcie, zobaczcie środek, ona jest jak nowa. Ma oryginalny przebieg z pełną dokumentacją, z pełną historią i to, co jest najważniejsze, jest w oryginalnym lakierze i totalnie bez korozji.
Pamiętam, ona już miała komputerek, takie diody tam.
Tak. Tu weź sobie, Tomku, zajrzyj do środka. Jest to auto, które jest jak nowe w środku, nie? I tu mamy auto wartości 20 tysięcy, a już jest to pojazd, który tak naprawdę wiekowo podlega, już podchodzi pod pojazd zabytkowy, jest pojazdem zabytkowym. To jest auto jak nowe. To jest, no, i to jest 20 tysięcy, więc Ciekawy egzemplarz moim zdaniem.
BMW E36 za 40 tysięcy złotych, ale w kabriolecie, rok 98. Tak. W tym roku na Rajd Koguta dopuściliśmy E36, dlatego że one chyba w 90 roku rozpoczęto produkcję tych samochodów, więc dopuszczaliśmy kilka, będzie E36 na Kogucie.
Mhm.
Mercedesik 124 za 90 tysięcy złotych.
Cabrio. Mhm. No słuchajcie, kabriolety mają do siebie to, że w zimę stoją też, tak?
3200 pojemności. Że są droższe. No,
Na kabriolety dopiero tak naprawdę moda się zacznie jak wiosna.
na wiosnę.
Przyjdzie 20 stopni, myślenie jest o kabriolecie.
Ale zobaczcie, jak te Mercedesy 124 też poszły do góry.
Słuchajcie, 3 lata temu, 4 lata temu, ja to auto, ono wróciło do mnie drugi raz. Ja to auto kupiłem, żeby was nie skłamać, 4-5 lat już temu, to będzie chyba 19 rok i owego czasu takie kabriolety były sprzedawane w granicach 40-45 tysięcy. Sam chciałem, kupiłem. Tak? Rok później już były w granicach 55-60. W zeszłym roku weszły ceny na 80-90. A słuchajcie, w tym roku i pod koniec tego roku, który był po poprzednim roku, ceny zaczynają się już o rozsądnym egzemplarzu i mówimy o słusznej jednostce, czyli 3,2. Nie dwulitrowej benzynie, tak, tylko 3,2. To za rozsądną sztukę z rozsądnym przebiegiem i w oryginalnym stanie, czy nieremontowanym, no to już jest prawie 100 tysięcy, a nawet niektóre egzemplarze już ponad 100 tysięcy. Także 124 Cabrio bardzo poszło w górę.
Fiat 131, 1.3 benzynka.
O, słuchajcie, tak po cichutku z tyłu to jest ten właśnie Ford GT, o którym mówiłem, to jest moja laleczka w tej chwili.
Mirafiori możecie kupić za 24 tysiące złotych w kolorze niebieskim.
W oryginalnym lakierze.
79 rocznik.
Ponoć bardzo słuszne, mój.
Ale co słuszny?
Rocznik.
Rocznik, no. 24 tysiące złotych. Też fajny, ciekawy samochód. Pamiętam takim dużo, znaczy pamiętam, no dużo jeździliśmy też takim niedawno. Też mamy dwie sztuki. Jedną mamy fabrycznie nową, drugą mamy taką Carabinieri. To tą Carabinieri zrobiliśmy 9 krajów w maju, pamiętam, 4 lata temu taki wzięliśmy sobie wyjazd i przelotowa 140.
Mhm.
Mimo tego, że ma 1.3 benzynka. Tak się przyjemnie tym autem jechało naprawdę, nie?
No słuchajcie, no mam taką samą sztukę, tam na górze stoi biała, tylko z 30-tysięcznym przebiegiem. Jeszcze z foliami, też taką w oryginale.
No. Właśnie. Czy to nie jest ta renówka, co kupiłeś w Oławie?
Tak, to jest ta renówka, co kupiłem w Oławie, co dzwoniłem do ciebie.
Bo pamiętam, to z rok temu mnie odwiedziłeś i miałeś renówkę zakupioną od takiego Czarka oławianina, mojego kolegi.
Tak.
To wiem, że od niego kupiłeś.
Dokładnie to jest ta.
No to powiem ci, duże masz marże. Bo pamiętam, ile kosztowała.
Znaczy tu jest, to żeby było jasne, w ogłoszeniu jest całkiem inna cena.
No.
Jak dobrze spojrzysz, to tu jest napisane wartość orientacyjna.
Aha, dobra.
To chodzi o to, że ludzie bardzo często przychodzą do muzeum, oglądają dane pojazdy i często dają pytania, ile taki pojazd może być dziś warty?
Stacyjna, dobra.
Tak, to jest cena orientacyjna. My w internecie mamy to wystawione na 12,5 tysiąca, tak, a tutaj no, jest przedruk tak naprawdę pierwszy. Jak wjechało to tutaj na scenę, no to zostało wydrukowane i to są ceny orientacyjne podane, nie?
Dobra.
One niekoniecznie są współmierne z cenami, które są w internecie.
Karmann za 130 tysięcy złotych.
No on też jest w 120 wystawiony w internecie. To są takie średnie ceny, które my podajemy, ceny wartości, jak to na rynku chodzi, żeby klient wiedział, nie? A w ogłoszeniu na naszej stronie można zobaczyć dokładnie cenę każdego pojazdu. A to jest Karmann, który jest ze mną od 2009 roku. 3 razy go sprzedałem i go 3 razy odkupiłem.
No ale zysk by...
I w międzyczasie jeszcze nikt nie zmienił moich numerów rejestracyjnych. Dowód rejestracyjny, chociaż po drodze są nabywcy i kupujący, to dowód dalej jest na mnie, na Rafała Pietrzaka, tak?
Czyli masz dobry kontakt ze sprzedającymi, z kupującymi.
Tak, tak.
Cały czas jesteście w kontakcie. Jak ktoś kupi od ciebie, pojeździ trochę, chce sprzedać, to do ciebie się zgłasza.
Tak, przychodzi, bo kupuje sobie coś innego. Pojeździł sobie rok czy dwa, no i czas na zmianę, nie?
O, tutaj macie Daihatsu Cuore Mira. To już taki, powiedzmy, niskobudżetowy samochód, kosztuje 24 tysiące złotych. To jest 82 rok. Jakby ktoś nie miał 100 tysięcy na wydanie samochodu albo 130, to może kupić sobie za 24.
Tylko zwróćcie uwagę na jego koła.
Przebieg. Koła malutkie, 10-calowe. Nie, to są dziesiątki?
10-calowe. To jest z tego świata tak zwanych mikropojazdów.
No.
Zwróć uwagę, że on nie ma 800 ani litra pojemności, tylko 617.
Tak. 617, no. I 30 koni. I jedzie jak maluszek, ciut lepiej.
Tak, no zdecydowanie.
No dobra. Za ile go oddasz?
Sądzę, że tutaj w granicach 20 tysięcy, 19-20 tysięcy.
A na hasło Rajd Koguta, jakby ktoś chciał kupić na Rajd Koguta?
15.
Naprawdę? No i dobrze, słuchajcie, przyjeżdżajcie, mówcie <laughs> Rajd Koguta i macie inne ceny. Dobra, BMK piątka, lubię.
Po renowacji.
Po renowacji.
A bauerka jakiego fajnego mamy z boku, nie wiem czy widziałeś.
40... Bauerek, no.
W stanie rewelacyjnym też.
Bauerka ceni za 52 tysiące.
No powiem ci, że nie. Tydzień temu, jak wróciłem z Paryża, z Francji, i jak pojechałem i zobaczyłem, że auta pomalowane odkurzaczem, Auta, które no niestety są w stanie takim, jakim są.
To tam droższe były.
I najtańszy Bauerek był za 18 tysięcy euro, a nasz jest po całkowitej odbudowie, nowych dachach, twardym, nowym dachu miękku, po nowej tapicerce, wszystko porobione, nowa felga, nowa opona i tak dalej. Ja miałem cenę 52, to stwierdziłem, że jednak no, wystawię 59 900 i podniosłem cenę.
Mhm.
To jest jeden z egzemplarzy. Bauer, jak i Golf Cabrio jedynkę, którą mam też taką perfekcyjną. Musiałem podnieść cenę, no bo tamte ceny są po prostu niewiarygodne, a u nas jednak w Polsce jeszcze tak ludzie nie doceniają, tak? Także tutaj cena trochę poszła w górę.
Czy wiesz co, ludzie już zaczynają w Polsce doceniać jakość, tak? No, tak jak ty powiedziałeś, no, auto do remontu, u nas remont jednak dużo kosztuje, wiesz, nawet lakierowanie teraz, to rozbieranie, wiesz, zrób teraz dach, tapicerkę zrób.
No, no. No.
No każdy wie z nas, ile to kosztuje. No tutaj mamy BMW za 50 tysięcy złotych.
Mhm.
No, źle nie wygląda, był lakierowany cały, tak?
Odbudowywany cały był.
Odbudowywany. Nie wiadomo, kto go tam robił, ale no, jeździłeś nim?
Tego tak, jeździłem nim, tego robiłem w Koszalinie.
Mhm. I to jest 82 rocznik, dwulitrowa, czekaj, szóstka to jest?
Mhm. 5 dych.
Tak, szóstka. No. No to dobrze.
To dobrze.
To dobrze. Bardzo dobry silnik, przyjemny, fajnie się tym samochodem jedzie. No i my też mamy taką BM-eczkę i naprawdę sobie smyk. Latamy przyjemnie. Tu masz to DeSoto słynne, tak?
Tak, to stosunek do DeSoto, coś kiedyś powiedziałem, że 2 lata temu chciałem nim jechać w rajd Koguta, ale się wycofałem, tak, no bo jak wiesz, miałem też przygodę, którym Edselem, którym pojechałem, to tym sądzę, że mógłbym mieć jeszcze większe przygody, tylko że tu niby sobie już z nim nie poradził, nie?
Mhm. Tutaj masz wystawioną cenę 200 tysięcy złotych, 34 rocznik. No, kształt piękny, przód jest piękny, tak?
Bo to jest pierwsze auto budowane w tunelu aerodynamicznym.
No.
Tak jak książki pokazują i historia pokazuje, to jest niesamowity samochód, dlatego że lata 30.
Mhm.
to tak naprawdę te chłodnice były takie i lampy na zewnątrz. Wszystko, tak? A tu już jest znak wbudowane. To auto, zwróć uwagę, że nie ma takich kanciatych elementów jak ten Packard, który tam stoi, a to są te same lata produkcji, tak?
Mhm.
Pierwszy pojazd budowany w tunelu aerodynamicznym. Kawałek historii to jeszcze DeSoto, tak?
Tutaj jak już stoimy przy tym Renault zielonym, to chciałem serdecznie pozdrowić Marcina i Marka Koszałko.
Tak jest.
To są tato z synem, którzy zawsze z nami jeżdżą na rajd Koguta. Oni, rozumiem, bo oni wstawili ci w komis, tak?
Tak, tak, tak.
Można powiedzieć. Czyli w razie czego Mhm.
Poprosili o przechowanie i no i pomoc w sprzedaży tego pojazdu, tak? Tu jeszcze za ich pamiątkowa oczywiście tabliczka, nie?
Tak, no Marek to jest taki fachowiec. Zresztą oni zbudowali sobie takie dwa kabriolety na bazie Mercedesa.
Mhm.
No i jeżdżą nimi na Koguta. Super, super chłopaki. No a Marek remontował właśnie to całe Renault, robił to własnoręcznie. Także też dużo pracy włożył.
Czyli jakby ktoś chciał u ciebie też, nie wiem, w komis wstawić auto, też jest taka możliwość.
Też jest taka możliwość i słuchajcie, coś wam powiem ciekawego. Byłem teraz w Paryżu. Wiecie, że ani jednej sztuki takiej nie było, tego modelu?
No.
To jest fajne. A u nas możecie zobaczyć.
Bardzo fajny samochód. No dobra, strażacki Ford T. Tutaj masz jeszcze gadżety. Na bicyklu można się przejechać. Studebaker, też ciekawy samochód, cenisz 120 tysięcy złotych. Także widzowie są tutaj, można, fajnie, bo Rafał podajesz przy każdym, jeżeli kupujesz i sprzedajesz te samochody, to przy każdym masz cenę, nie?
Mhm.
Nie trzeba się zawsze pytać, a ile to kosztuje, tylko po prostu przechodzisz i każdy, kto ma jakiś budżet, przejdzie i sobie zawsze coś sobie tutaj wybierze.
Może. Tym bardziej, że słuchajcie, no nie mamy tylko tej hali, tak? Z tyłu mamy jeszcze 3 hale, tych zdecydowanie więcej, tak naprawdę dla każdego, tak? Kto chce do remontu, to i kupi do remontu. Ktoś chce sprawnego, to kupi sprawnego.
Mhm. Ile lat handlujesz samochodami?
Znaczy, handlować to handluję drugi rok tak naprawdę.
Mhm.
Tak, bo spodobała mi się ta pasja też przy tych samochodach, że można coś kupić, sprzedać, kupić, sprzedać.
Mhm.
Ja też kupuję jakieś nietypowce, bo też chcę mieć.
Mhm.
Pocieszę się, sprzedam, znowu coś kupię. Muzeum prowadzę dłużej, no tak jak już wiesz, a zbieram auta ponad 25 lat, nie?
Mhm. No to pięknie. No dobra,
I widzę w tym pasję po prostu w sprzedaży też, bo jest to fajne.
to co widzowie? No taka wycieczka po muzeum tu Rafała w Zgierzu. Możecie też odwiedzać. No Rajd Koguta też tutaj przyjedzie, odwiedzimy, także no naprawdę będzie wesoło. Rafał się już szykuje na przyjęcie gości. Także taki szybciutki odcinek, przejście po hali z ciekawymi samochodami. Także pozdrawiamy Was wszystkich serdecznie ze Zgierza.
Pozdrawiamy i zapraszam.
Trzymajcie się. Hej!
Hej.